Kolejna wyprawa, ponieważ udało mi się w końcu zdobyć nowy rower. Jestem z niego bardzo zadowolony. No a skoro w ostatnim odcinku były bunkry, no to żeby pociągnąć to trochę dłużej, dziś pokażę Wam jeszcze jeden bunkier. Tym razem nie niemiecki, a polski. Dosyć mniejszy. No dużo mniejszy od tamtych. Zobaczymy, jak różni się on budową. O. I oto przed nami, proszę Państwa, polski bunkier wojskowy z czasów II wojny światowej. Tak. Odstawmy rower. Ostrożnie. Dobra. No i możemy oglądać sobie teraz. Widzimy wylot CKM-u. Tutaj wejście osłonione, jednak całkiem inne od konstrukcji wejść, które można było zaobserwować w bunkrach niemieckich. Tutaj swego rodzaju okopy wzmocnione balami, ale to już nie z czasów II wojny światowej, tylko po prostu zrobione w czasach dzisiejszych, prawdopodobnie przy jakiejś rekonstrukcji wojennej, która się tutaj odbywała. Jest wejście. Tutaj kolejny wylot na CKM. No jak widzimy, nie ma tutaj charakterystycznych wzmocnień metalowych, jakie można było zaobserwować w bunkrach niemieckich, oraz sama konstrukcja bardziej przypomina owal niż kształt, jaki można było tam zaobserwować. No jest to dużo mniejszy bunkier.
Wszystkich zainteresowanych odwiedzeniem tego miejsca, no są to okolice Żor w województwie śląskim. I ten bunkier również nie spełnił swojego zadania. Nie przeszła tędy żadna znacząca ofensywa, żaden atak, więc bunkier praktycznie pozostał tutaj bez jakiegokolwiek znaczenia dla wojny.